Głupie szmaty. Co za szmaty, widzowie.
Z, znaczy nie widziałem, czy to matka.
Siema.
O kurwa, czy, o, zabolało mnie serce.
Jo, ale tam jest trzaskoteka.
O, kto jest, Konrad, zobacz, kto tu jest. Jasper, kurwa. Siema byku, Boże.
Siema, siema, co tam?
A jak ja bym normalnie cię, po prostu jesteś fantastycznym człowiekiem, czerpię z, tobie, z ciebie inspirację w ogóle, y, chciałbym mieć, kurwa.
O, Dawid!
Aha.
Da?
Siema, Dawid!
Siema.
Czekaj, bo on jest, nie słuchaj go, bo on jest, kurwa, umysłowo upośledzony.
Siema, Dawid! Jestem twoim fanem, lubię cię oglądać.
Siema.
Ej, no kurwa.
Siema, gościu w okularach.
Tak, siema.
O, gościu w okularach.
O, Boże, mam atak.
Mów po imieniu, Konrad.
Jezus Maria, ja kurwa.
Konrad, Konrad, miło cię poznać. A kolega w czapce jak ma na imię? Kolega w czapce jak ma na imię?
Słucham?
Kolega w czapce jak ma na imię?
Ja jestem Piotr Kosmita. <laughs> No, ja jestem Piotr Kosmita, ponieważ jestem z kosmosu.
<laughs> Nie jąkaj się, bo wiatru nie ma.
Tak, ja jestem po prostu, wiesz co, jest tak, bo ja tutaj przyszedłem, przyszedłem na ziemię.
Jebnięty jakiś, widzowie. Jakiś jebnięty, zero upośledzony. Ja pierdolę, kogo ja kurwa spotykam na tym omeglu. Kurwa, jeden te okular był spoko, ale tych dwóch to jebniętych, serio.